Ile kaw dziennie pije steryd? Strzykawki. Dobra, pogadamy sobie dzisiaj o sterydach, jakie stosuję, ale najpierw zaczniemy od tej, słuchajcie, suplementacji podstawowej, więc w skrócie, żeby to nie przedłużać. Słuchajcie, podstawa podstawy, co uważam, że każdy powinien suplementować, jest to tak. Kreatyna, witamina D3 i omega-3. Podstawa niestety, ale nawet jeżeli mamy dość zbilansowaną dietę, nawet jeżeli mamy bardzo aktywny tryb życia bądź nieaktywny, i tak powinniśmy to suplementować, gdyż zawsze tego będziemy trochę w organizmie mieli niedomiar. Z takich kwestii bardziej już ponadpodstawowych, bardziej moich prywatnych, to w moim wypadku jest jeszcze MSM i glukozamina. Są to preparaty na stawy. A ja ostatnio mam jakieś takie troszeczkę problemy z łokciem, gdzieś tam nie do końca mi ten łokieć dobrze działa przy ruchach, jeżeli chodzi o pracę tricepsa. Stąd faktycznie może efekt placebo, ale działa, więc jeżeli działa, jeżeli coś jest głupie, a działa, to nie jest głupie, nie? Dalej, melatonina, bardzo rzadko, ja ogólnie mam bardzo dobry sen, aczkolwiek ten ostatnio jest bardzo ciepły, to też ta jakość snu też się pogarsza, ale melatonina, słuchajcie, nie poprawia Wam jakości snu, ona pomaga Wam tylko ewentualnie w zaśnięciu, stąd miejcie na uwadze, że nie możecie, nie powinniście jej cały czas, słuchajcie, stosować, tak, że zawsze będziecie ją brać. Jeżeli macie świadomość, że wszystko jest ok, to nie bierzcie jej, jeżeli faktycznie macie problemy z zaśnięciem, to wtedy ją sobie zastosujcie, prawdopodobnie powinna Wam pomóc z tym. Dodatkowo u mnie jest jeszcze, słuchajcie, kardaryna, znaczy jest, będzie, dopiero później, jeżeli chodzi o późniejszą redukcję, pewnie też wleci johimbina. Johimbina jako forma właśnie spalacza tłuszczu, ale forma spalacza tłuszczu, słuchajcie, nie ma czegoś takiego jak spalacz tłuszczu, nie? Jest coś takiego, co może jeszcze bardziej podkręcić Wasz organizm. Jeżeli nie jesteście w stanie normalnie gubić tkanki tłuszczowej, po prostu to jest kwestia diety, to jest kwestia aktywności, to spalacze tłuszczu Wam nic nie dadzą, tak? One są w stanie tylko wykorzystać Wasz ten pełny potencjał, który macie, tak? Jesteście w stanie wtedy faktycznie z tych 100% wykręcić 101, 102, 103%, tak? Ale jeżeli wasza, słuchajcie, redukcja jest na powiedzmy 90%, to waga stoi, to spalacz nie sprawi, że to będzie 100%, nie? Także miejcie to na uwadze, że spalacze są tylko dodatkiem, które ewentualnie wrzuca się ewentualnie na sam koniec, tak? Żeby przy całym zachowaniu wszystko jeszcze dobrze działało, nie? A Ty śmiało pochwal się swoją suplementacją w komentarzu oraz uzasadnienie, tak? Jeżeli na przykład bierzesz to, to powiedz dlaczego, tak? Jeżeli bierzesz magnez, to po co, tak? Bo często ludzie biorą, suplementują wszystko, nawet nie wiedzą po co, tak? I uwierzcie mi, w dużej mierze tak naprawdę nie macie niedomiarów danych na przykład witamin, ale je suplementujecie, bo są reklamowane. Miejcie swój rozum, bo chyba szkoda czasem nawet zbędnie wydawać pieniądze na to, nie? No dobra, a teraz kwestia sterydów. Ile przyjmuję testo tygodniowo? Jest to 350 tygodniowo, czy to jest dużo, czy to jest mało, kwestie, słuchajcie, indywidualne. Niektórzy powiedzą, że to jest bardzo mało, niektórzy powiedzą, że to jest ok, niektórzy powiedzą, że to jest dużo, aczkolwiek dużo to Duża grupa osób, która w tym siedzi, śmiało stwierdzi, że dużo to jest powyżej tam 500 i tak dalej, 1000, tak, niektórzy nawet tyle stosują. Nie zawsze, słuchajcie, jest taka potrzeba. Tutaj niestety nie ma tak, że im więcej, tym lepiej. Czasami mniej da lepsze korzyści niż więcej, nie? I dodatkowo w moim przypadku jeszcze jest NPP, czyli jest to nandrolon. No, on jednak potrafi mi zachować tą taką całą definicję, więc bardzo lubię ten środek i taki plus, ma bardzo dobry wpływ na stawy, tak? Ale to nie mówię teraz, żeby osoby, które mają problemy ze stawami, nagle zaczęły to po prostu sobie suplementować. Nie, słuchajcie, to jest po prostu też jakby efekt pozytywny, uboczny, ale pamiętajcie, że sterydy mają więcej tych skutków ubocznych złych niż dobrych, nie? Jeżeli ktoś z Was już ewentualnie kiedykolwiek zdecyduje się na terapię hormonalną, tak, czyli tutaj testosteron, tak, ewentualnie inne środki anaboliczno-androgenne, pamiętajcie o tym, że to by na pewno była Wasza indywidualna decyzja poparta jakimiś tam wynikami, tak, jeżeli chodzi o badania, to nie róbcie tego po prostu sami. Dlaczego? Zaraz Wam powiem. A dlaczego? Bo moja pierwsza bomba, teraz waży, słuchajcie, około stówki. Tak, już tam jestem bardziej doświadczony, jeżeli chodzi o trenowanie i tak dalej. Moja pierwsza bomba była przy wadze 85 kg i co? I ja wtedy przyjmowałem 1000 testa tygodniowo. Tak. Niestety tak to wygląda, że wiadomo, jak człowiek zaczyna, jest młody i głupi, później jest tylko stary i głupi, ale często jest tak, że my myślimy, że więcej tym lepiej, tak, środowisko zewnętrzne zawsze będzie jakąś tą presję na nas wywierać i tak dalej i my jesteśmy wtedy poddani trochę na manipulację, stąd jeżeli już na pewno byście myśleli o tym, to będzie wasza indywidualna decyzja, wszystko zdrowotnie też, słuchajcie, okej. To po pierwsze wiadomo, no już jesteście prawdopodobnie po badaniach, tak? Bez tego nie próbujcie, nie? Zróbcie badania, zobaczcie, nawet zwykłej morfologii już będzie można bardzo dużo wywnioskować, tak? Kolejna kwestia, wiadomo, że testosteron zagęszcza krew, tak? O, właśnie nie wspomniałem. Ja też jeszcze przetreningowo biorę argininę. Arginina jest właśnie po to, żeby troszeczkę poprawić pracę układu krwionośnego, krążeniowego. Tak to jakoś można ubrać słowa, tak? Żeby ten przepływ krwi był jeszcze większy, bo krew na testosteronie z reguły zawsze jest troszeczkę zagęszczona, tak? Więc tutaj pamiętajcie o tym, żeby też pić bardzo dużo wody, tak? 4-5 litrów, w zależności od waszej masy ciała, tak? To już niestety nie 2 litry wody, ale o wiele więcej, tak? Żeby też ten przepływ cały był o wiele większy i ta krew była troszeczkę bardziej rozrzedzona. Po drugie, świadomość, że na początku im mniej, tym lepiej. Uwierzcie mi, czy przy 150, czy przy 1000 prawdopodobnie efekt będzie taki sam, tylko że przy 1000 będą jeszcze skutki uboczne, tak? Troszeczkę rozjechanie układu hormonalnego i wtedy są problemy, wtedy trzeba pamiętać, że nadmiar testosteronu aromatyzuje do żeńskich hormonów, tak? Estrogenów, czyli estradiol, prolaktyna i one będą mogły się sporo wahać, tak? I wtedy macie sytuację, że gdy oglądacie jakiś film, Jest jakaś dramatyczna scena, coś Was rozczula, chce Wam się płakać, prawdopodobnie wtedy macie podwyższony estradiol, tak? Wasze libido spada. No, prawdopodobnie jest to kwestia też podwyższonego estradiolu i prolaktyny, stąd zawsze miejcie na uwadze, żeby też regularnie się przy tym badać. Na pewno też postarajcie się to po prostu sobie wykorzystać już, tak? Uwierzcie mi, w sytuacji, w której Wy dalej jecie słabo, dalej trenujecie słabo, dalej śpicie słabo, te środki anaboliczne Wam tak naprawdę dużo nie pomogą. Słuchajcie, nie rośniecie szybciej. Dzięki temu w stanie jesteście trenować o wiele intensywniej, co przełoży się na Wasz rozrost. No i a propos, słuchajcie, tej jeszcze mojej właśnie pierwszej bombki, no to właśnie głupota, no bo o ile moja pierwsza bombka trwała 3 miesiące, o ile po niej praktycznie to tak naprawdę żadnych skutków ubocznych nie odczułem. I to też była kwestia tego, że już wtedy na przykład nie zrobiłem badań, tak? Wszystko uważałem, że było ok. Potem przy kolejnej już gdzieś mi to zaczęło się trochę rozjeżdżać, gdzieś ten układ hormonalny trochę zaczął świrować, no i co wystąpiło? Wystąpiły pryszcze. Tak? U mnie głównie na klatce i na plecach, o ile na klatce żadnych śladów tak naprawdę można powiedzieć nie ma, o ile na plecach te pamiątki, słuchajcie, pozostały, stąd zawsze będą skutki uboczne, tak? Zawsze będą jakieś pozytywy, ale skutków ubocznych jest bardzo dużo, które będą albo krótkofalowe, albo długofalowe, tak? Które da się naprawić, które ewentualnie już potem zostaną z Wami po części na całe życie, jak na przykład, słuchajcie, blizny na moich plecach, tak? Stąd powtarzam, mieć na uwadze skutki uboczne. Wasz organizm jest różny, znaczy każdy organizm jest różny, tak? U niektórych może tego nie to może nie wystąpić, u niektórych może, tak? U mnie na przykład kwestia zakoli, tak? U mnie już zakola były wcześniej, tak naprawdę przed moją pierwszą terapią hormonalną. Aczkolwiek, no, androgenowe wypadanie włosów, jeżeli chodzi o środki, środki mi to po prostu przyspieszyły, tak? No i <laughs> broda bujna, ale łeb jest łysy. No i słuchajcie, w skrócie, żeby Was też za bardzo nie przynudzać, to tak naprawdę wszystko. Wiadomo, że o każdym środku, czy to o kreatynie, czy to, nie wiem, melatoninie, czy to o testosteronie, można by było tutaj bardzo długie materiały tworzyć, bo to jest temat rzeka. Chciałem Wam to bardziej w skrócie zobrazować, jak to wygląda w moim przypadku, co, dlaczego i jak, nie? A teraz przejdźmy do treningu nóg. Ja nagrałem ten trening nóg, aczkolwiek podkład, jeżeli chodzi o dźwięk, dam Wam po prostu w formie mówionej, gdyż w nowym planie miałem 90 sekund przerwy między seriami. No i uwierzcie mi, przy nogach ciężko jest ewentualnie coś między seriami mówić, człowiek wtedy faktycznie chce odpocząć, tym bardziej przy 90-sekundowych przerwach. No było ciężko.
No dobrze, moi kochani, 7 ćwiczeń na nogi, 4 serie, 2 są na RIR 3-4, RIR to jest taki zapas powtórzeń oraz 2 na RIR 0, czyli przysłowiowo do odciny. Jest też tutaj, słuchajcie, uwzględnione tempo, tak? Pamiętajcie, że plan treningowy powinien być indywidualny i o ile dla osób początkujących każdy plan będzie działał, tak? Naprawdę każdy. O tyle w późniejszym czasie plan skupia się na uprawie słabszych ogniw. Daj znać, słuchaj, w komentarzu, czy robisz nogi, jeżeli tak, to czy dałbyś radę trenować takim planem? Jako pierwsze ćwiczenie, słuchajcie, łydki. Tak, łydki z reguły są zawsze małe, jest jeszcze do tego podłoże genetyczne, bo albo łydki są małe, bo ich się nie trenuje, albo są małe, bo po prostu genetycznie mamy je małe. W moim wypadku dwusekundowa pauza, słuchajcie, w rozciągnięciu, tak, żeby ta łydka jednak miała to rozciągnięcie. 3-sekundowa, 3-sekundowa około zejście w dół, no i około takich 15 powtórzeń w zależności od ciężaru, 15, 10, 10. Ławka rzymska, a więc tak, spięty brzuch, delikatnie podniesiona klatka, zgięcie w biodrze pełne, tak, i pamiętajcie, odpychamy się od ławki biodrami, a nie podnosimy się, tak? Jeżeli będziemy podnosić się, będziemy podnosić się grzbietem, tak? A tu nie celujemy w grzbiet, celujemy w pośladek i w mięśnie dwugłowe. Gdybym miał wybrać jedno ćwiczenie, które miałbym tylko i wyłącznie robić do końca życia, na pewno byłyby to, słuchajcie, siady. Ćwiczenie wielostawowe. W tym wypadku, słuchajcie, pamiętajcie na pewno o głębokim przysiadzie, tak? Jeżeli chodzi o nawet w tym wypadku panie, pośladek lubi pracę od dolnego zakresu ruchu, tak? Tego najniższego, więc przysłowiowo ass to grass, czyli tyłkiem do ziemi. Pamiętajcie o tym, że jest to bardzo mocno wydolnościowe ćwiczenie, jeżeli robicie je dodatkowo na pauzie, więc te przerwy na pewno będą, na pewno będziecie potrzebować dłuższej przerwy, tak, żeby dojść do siebie między seriami. W moim wypadku i tak to zostało na poziomie 90 sekund, więc nie wiedziałem, co się dzieje po treningu. Po siadach, słuchajcie, przyszła pora na wykroki. 30 powtórzeń, czyli 15 na stronę. Jest to ćwiczenie tak samo znienawidzone, słuchajcie, przeze mnie jak Bułgary. Nie, szczerze to Bułgary ja naprawdę lubię robić. W połowie zawsze jest, słuchajcie, taka chwila zastanowienia się nad sensem życia i tak dalej, że to jeszcze druga połowa została, więc bardzo, bardzo wymagające też wydolnościowo ćwiczenie. W głównej mierze, słuchajcie, na mięśnie dwugłowe uda, bo wykrok od zakroków różni się tym, że w wykrokach głównie pracujemy czwórką, w zakrokach będziemy sobie głównie pomagać sobie wstawać tylną taśmą. Piąte ćwiczenie RDL, czyli rumuński martwy ciąg. Słuchajcie, piszczel stoi pionowo, tak? On nigdzie kolano nie rusza do przodu, jeżeli ewentualnie będzie ruszało do tyłu też spoko, ale do przodu kolanem nie chcemy wychodzić. Wyobraźcie sobie, że Chcecie z ciężarem zejść, nie zejść jak najniżej, ale móc się wychylić z tym ciężarem jak najdalej, tak? Czyli ten ciężar działa dla Was jako dźwignia, <clears throat> dzięki której jesteście w stanie jak najbardziej wychodzić sobie śmiało tym tyłkiem do tyłu, żeby rozciągnąć pełne zgięcie w biodrze i wyprost, tak? Ale pamiętajcie, nie ruch góra-dół, tylko ruch tył-przód. Jako szóste ćwiczenie leg curl, czyli ćwiczenie na mięśnie dwugłowe uda. W moim wypadku dopiero na filmie tym zauważyłem, że nie do końca prowadzę pełny ruch, stąd słuchajcie, świadomość, że tak, ewentualnie mniejszy ciężar i istotna tu będzie, słuchajcie, faza na pewno opuszczania, tak, faza ekscentryczna, więc ten ruch do góry śmiało możecie sobie szybko zrobić, ale pamiętajcie, że ta faza opuszczania, żeby to naprawdę było właśnie na poziomie 3, nawet 4 sekund. I jako siódme ćwiczenie, słuchajcie, leg extension, czyli prostowanie nóg siedząc. W moim wypadku zauważyliście wałek jeszcze. Wałek jest po to, żebym ewentualnie nie był bardziej wyprostowany przy tym ćwiczeniu. Po co? Po to, żeby ewentualnie właśnie na zawodach móc mocniej dopinać te czwórki w pokazach, tak? Czyli żeby ta czwórka wyglądała tak, jak powinna.
A jeżeli wytrwałeś do końca, jest mi, słuchaj, niezmiernie miło. Cieszę się, że ten materiał Ci się spodobał. Mam nadzieję, że zostawisz suba, lajka, jakiś komentarz odnośnie właśnie suplementacji na przykład. Lub możesz śmiało policzyć, ile razy w tym materiale użyłem słowa tak. Bo montując ten cały klip zauważyłem, że co chwilę mówiłem tak. Pozdrawiam, buźka.